Cześć! Mam na imię Aga. W odrabiamy kropka p l pomagam Wam zrozumieć zagadnienia z matematyki. Tym razem postanowiłam omówić zadania związane z prędkością, drogą i czasem, które pojawiły się na dotychczasowych egzaminach ósmoklasisty, zarówno próbnych, jak i tych właściwych. Przedstawię Wam również pewną sprytną wskazówkę, dzięki której tego typu zadania staną się łatwe. W podstawie programowej dotyczącej matematyki dla drugiego etapu edukacyjnego możemy znaleźć informację, że w klasach cztery do sześć uczeń powinien opanować umiejętność obliczania w sytuacji praktycznej drogi przy danej prędkości i czasie, prędkości przy danej drodze i czasie oraz czasu przy danej drodze i prędkości. Właśnie tego nauczymy się razem w trakcie filmiku. Wyjaśnijmy najpierw znaczenie poszczególnych symboli. V to prędkość, S to droga, a T to czas. Zauważmy, że jeśli chcemy obliczyć prędkość, to musimy drogę podzielić przez czas. Jeżeli chcemy wyznaczyć drogę, to musimy prędkość pomnożyć przez czas. A jeśli chcemy obliczyć czas, to musimy drogę podzielić przez prędkość. Bardzo ważne jest to, w jakich jednostkach wyrażone są dane wielkości. To znaczy, jeśli prędkość podana jest w kilometrach na godzinę, to droga musi być wyrażona w kilometrach, a czas w godzinach. Jeżeli przykładowo prędkość będzie wyrażona w metrach na minutę, a czas w godzinach, to musimy zapisać go w minutach. Przejdźmy do rozwiązania zadania, które pojawiło się na tegorocznym próbnym egzaminie ósmoklasisty, który odbył się w marcu. Na rysunku pokazano plan dwóch dróg, którymi Ula chodzi do szkoły. Przyjmij, że Ula porusza się ze stałą prędkością czterech kilometrów na godzinę. Oblicz, o ile minut krócej Ula idzie do szkoły drogą B niż drogą A. Zapisz obliczenia. Obliczamy najpierw, ile wynosi długość drogi A, czyli drogi zaznaczonej na rysunku linią ciągłą. Oznaczmy, droga A to osiemset metrów, Dodać sześćset metrów, czyli tysiąc czterysta metrów. Zauważmy, że prędkość, z jaką porusza się Ula, wyrażona jest w kilometrach na godzinę, więc drogę warto podać w kilometrach. tysiąc czterysta metrów to jeden i cztery dziesiąte kilometra. Aby wyznaczyć czas pokonania tej drogi, skorzystamy z naszego trójkąta i odczytamy z niego, że wystarczy drogę podzielić przez prędkość. Tak więc czas pokonania drogi A to jeden i cztery dziesiąte, czyli droga, przez prędkość, czyli cztery. Możemy licznik i mianownik ułamka pomnożyć przez dziesięć, tak aby w liczniku otrzymać liczbę naturalną. Mamy więc czternaście czterdziestych. Teraz skróćmy ułamek przez dwa, czyli licznik i mianownik tego ułamka dzielimy przez dwa. Otrzymamy siedem dwudziestych. Skoro prędkość była wyrażona w kilometrach na godzinę, to otrzymany czas wyrażony jest w godzinach. Teraz, korzystając z twierdzenia Pitagorasa, musimy obliczyć, ile wynosi długość drogi B. Mamy więc osiemset do kwadratu dodać sześćset do kwadratu równa się długość drogi, czyli S, i oznaczmy ją B. osiem do kwadratu to sześćdziesiąt cztery, tak więc osiemset do kwadratu to sześćset czterdzieści tysięcy. sześć do kwadratu to trzydzieści sześć, tak więc sześćset do kwadratu to trzysta sześćdziesiąt tysięcy. Jest to równe długości drogi B podniesionej do kwadratu. sześćset czterdzieści tysięcy dodać trzysta sześćdziesiąt tysięcy to milion. Długość drogi B podniesiona do kwadratu to milion. Tak więc długość drogi B to pierwiastek z miliona, czyli tysiąc. osiemset i sześćset były wyrażone w metrach, tak więc droga ta także wyrażona jest w metrach. Ponownie warto będzie zapisać tą drogę w kilometrach, gdyż prędkość poruszania się Uli podana jest w kilometrach na godzinę.
tysiąc metrów to jeden kilometr. Spójrzmy ponownie na nasz trójkąt. Aby obliczyć czas pokonania drogi B, musimy drogę podzielić przez prędkość. Mamy więc czas pokonania drogi B to jeden, czyli droga podzielona przez prędkość. Tak więc mamy jedną czwartą godzinę. Należało obliczyć, o ile minut krócej Ula idzie do szkoły drogą B niż drogą A. Tak więc od czasu pokonania drogi A musimy odjąć czas pokonania drogi B. Mamy więc czas pokonania drogi A odjąć czas pokonania drogi B, czyli siedem dwudziestych odjąć jedna czwarta. Aby odjąć dwa ułamki zwykłe, należy sprowadzić je do wspólnego mianownika. Będzie nim dwadzieścia. siedem dwudziestych nam pozostanie, a ułamek jedna czwarta rozszerzamy przez pięć. Tak więc licznik i mianownik tego ułamka mnożymy przez pięć. Otrzymujemy dwie dwudzieste, ponieważ odejmujemy liczniki tych ułamków, a mianownik pozostaje bez zmian. Dwie dwudzieste to jedna dziesiąta, ponieważ licznik i mianownik ułamka dzielimy przez dwa, czyli cały ułamek skracamy przez dwa. Różnica czasu wynosi więc jedną dziesiątą godziny. Ten czas należy wyrazić w minutach, bo takie mamy polecenie. Jedna dziesiąta godziny to inaczej jedna dziesiąta z sześćdziesięciu minut, czyli sześć minut. Możemy już więc udzielić odpowiedzi, że Ula idzie do szkoły drogą B krócej o sześć minut niż drogą A. Rozwiążmy teraz zadanie, które pojawiło się na egzaminie ósmoklasisty dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Pociąg o długości stu pięćdziesięciu metrów przejechał przez tunel o długości trzystu pięćdziesięciu metrów ze stałą prędkością dwudziestu metrów na sekundę. Ile czasu upłynęło od momentu wjazdu czoła pociągu do tunelu do momentu wyjazdu z tunelu końca ostatniego wagonu? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Przyjmijmy, że czoło pociągu będzie wyznaczało długość drogi pokonanej przez pociąg.
Zaznaczmy czoło pociągu kolorem czerwonym. Zauważmy, że początkowo czoło pociągu musi pokonać cały tunel, czyli drogę długości trzystu pięćdziesięciu metrów. Droga, jaką już musiał pokonać pociąg, to trzysta pięćdziesiąt met-, trzysta pięćdziesiąt metrów. Zauważmy dodatkowo, patrząc na rysunek drugi, że pociąg musi całkowicie wyjechać z tunelu, czyli czoło pociągu musi pokonać jeszcze sto pięćdziesiąt metrów, tak aby właśnie cały pociąg wydostał się z tunelu. Tak więc dodatkowo musi jeszcze pokonać sto pięćdziesiąt metrów, czyli cała droga, jaką pokona pociąg, ma długość pięćset metrów. Pociąg porusza się z prędkością dwudziestu metrów na sekundę. Popatrzmy na nasz trójkąt. Aby obliczyć czas, musimy drogę podzielić przez prędkość. Tak więc, aby obliczyć czas przejazdu tego pociągu, drogę, czyli pięćset, dzielimy przez prędkość, czyli dwadzieścia. Licznik i mianownik ułamka możemy podzielić przez dziesięć, czyli skrócić zera, skreślić jakby zera. Pozostanie nam pięćdziesiąt drugich, a pięćdziesiąt drugich to inaczej pięćdziesiąt dzielone na dwa, czyli dwadzieścia pięć. Zauważmy, prędkość była wyrażona w metrach na sekundę, czyli ten czas wyrażony jest w sekundach. Poprawna odpowiedź to odpowiedź C. Teraz przeanalizujmy sposób rozwiązania dwóch zadań, które pojawiły się na próbnym egzaminie ósmoklasisty w dwa tysiące dwudziestym roku. Pierwsze z nich to zadanie zamknięte. Miejscowości A i B, położone na przeciwległych brzegach jeziora, są połączone dwiema drogami. Drogą polną prowadzącą przez punkt P i drogą leśną prowadzącą przez punkt L. Długość drogi polnej A P B wynosi dziesięć kilometrów, a długość drogi leśnej A L B jest równa sześć kilometrów. Na tym etapie zaznaczmy sobie już na rysunku informacje, które odczytaliśmy. Dopiero później przejdźmy do dalszej części zadania. Wiemy, że długość drogi polnej A P B wynosi dziesięć kilometrów, tak więc przy drodze polnej zapiszę dziesięć kilometrów. Z kolei długość drogi leśnej A L B to sześć kilometrów, tak więc przy drodze leśnej zapiszę sześć kilometrów. Odczytajmy dalej polecenie.
Matylda i Karol wyruszyli na rowerach z miejscowości A do miejscowości B o godzinie dziesiątej. Matylda jechała drogą leśną, a Karol drogą polną. Średnia prędkość jazdy Matyldy wynosiła piętnaście kilometrów na godzinę, a średnia prędkość Karola była równa dwadzieścia kilometrów na godzinę. Te informacje również zaznaczmy na rysunku, aby łatwiej było nam rozwiązać zadanie. Wiemy, że Matylda jechała drogą leśną, tak więc przy drodze leśnej symbolicznie oznaczę M, tak abyśmy pamiętali, że tę drogę wybrała właśnie Matylda. A Karol podróżował drogą polną, więc literką K oznaczę drogę polną, tak aby pamiętać, że tamtędy poruszał się Karol. Teraz średnia prędkość jazdy Matyldy, czyli prędkość Matyldy to piętnaście kilometrów na godzinę, natomiast średnia prędkość Karola to dwadzieścia kilometrów na godzinę. Teraz odczytajmy pierwsze zdanie. Do miejscowości B Karol przyjechał wcześniej niż Matylda. Potrzebujemy więc obliczyć, ile czasu zajęło zarówno Karolowi, jak i Matyldzie dotarcie do miejscowości B. Spójrzmy na nasz trójkąt. Potrzebujemy obliczyć czas, czyli drogę dzielimy przez prędkość. Obliczmy czas podróży Matyldy. Drogę, jaką ona pokonała, czyli sześć kilometrów, dzielimy przez prędkość, z jaką się poruszała, czyli piętnaście. sześć piętnastych to inaczej dwie piąte. Uzyskaliśmy to, skracając ułamek przez trzy. To jest czas. Będziemy go wyrażać w godzinach, gdyż prędkość poruszania się Matyldy była wyra-, była wyrażona w kilometrach na godzinę. W analogiczny sposób obliczmy czas, który potrzebował Karol, aby dostać się do miejscowości B. A więc czas Karola to droga, jaką pokonał, czyli dziesięć kilometrów, przez prędkość, z jaką się poruszał, czyli dwadzieścia. Jest to jedna druga, ponieważ licznik i mianownik ułamka dzielimy przez dziesięć, czyli ułamek skracamy przez dziesięć. Ponownie czas ten wyrażony jest w godzinach. Teraz zauważmy, że dwie piąte to mniej niż jedna druga, ponieważ licznik ułamka jest mniejszy od połowy mianownika. Połowa mianownika to dwa i pół. My mamy dwa, czyli mniej, czyli ułamek jest mniejszy niż jedna druga. Tak więc Matyldzie Mniej czasu zajęło dotarcie do miejscowości B. Sprawdźmy jeszcze raz, jak brzmiało pierwsze zdanie. Do miejscowości B Karol przyjechał wcześniej niż Matylda. Zdanie to jest więc fałszywe. Skoro Matyldzie zajęło to mniej czasu, to ona dotarła tam wcześniej. Pierwsze zdanie to fałsz. Odczytajmy teraz drugie zdanie. Matylda przyjechała do miejscowości B o godzinie dziesiątej dwadzieścia cztery. Wiemy już, że czas podróży Matyldy to dwie piąte godziny. Zapiszmy to w minutach. Dwie piąte godziny to inaczej dwie piąte z sześćdziesięciu minut. Jakie ma godzina? Mianownik ułamka, czyli pięć, możemy skrócić z liczbą sześćdziesiąt. Podzielimy przez pięć, czyli w mianowniku zostanie jeden. Natomiast jeśli sześćdziesiąt skrócimy przez pięć, podzielimy przez pięć, zostanie nam dwanaście. dwa razy dwanaście to dwadzieścia cztery. Tak więc czas podróży Matyldy to dwadzieścia cztery minuty. Skoro wyruszyła ona o dziesiątej, to do celu dotarła o godzinie dziesiątej dwadzieścia cztery. Drugie zdanie jest więc prawdziwe. Rozwiążmy jeszcze zadanie otwarte, które pojawiło się na tym egzaminie i związane było z prędkością. Pan Kazimierz przejechał trasę o długości dziewięćdziesięciu kilometrów w czasie półtorej godziny. W drodze powrotnej tę samą trasę pokonał w czasie o piętnaście minut krótszym. O ile kilometrów na godzinę była większa jego średnia prędkość jazdy w drodze powrotnej? Zapisz obliczenia. Najpierw musimy obliczyć, z jaką prędkością początkowo poruszał się pan Kazimierz. Popatrzmy na nasz trójkąt. Aby obliczyć prędkość, wystarczy drogę podzielić przez czas. Obliczmy więc, że nasza prędkość początkowa, oznaczę ją V jeden, to droga, czyli dziewięćdziesiąt kilometrów przez czas, czyli półtorej godziny. Zamieńmy sobie ułamek, yy, na ułamek liczbę jeden i pięć dziesiątych. Mamy więc dziewięćdziesiąt podzielić przez trzy drugie. Podzielić przez jakiś ułamek to inaczej pomnożyć przez jego odwrotność. Tak więc dziewięćdziesiąt będziemy mnożyć przez dwie trzecie.
Teraz wystarczy dziewięćdziesiąt skrócić z trójką. Obie liczby dzielimy przez trzy. W mianowniku zostanie jeden, a dziewięćdziesiąt przez trzy to po prostu trzydzieści. trzydzieści razy dwa to sześćdziesiąt. Tak więc początkowa prędkość pana Kazimierza to sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Droga była wyrażona w kilometrach, a czas w godzinach, stąd prędkość w kilometrach na godzinę. W drodze powrotnej pan Kazimierz także pokonał dziewięćdziesiąt kilometrów, ale zmienił się czas podróży. Jechał on o piętnaście minut krócej, czyli jego podróż nie trwała półtorej godziny, a godzinę i piętnaście minut. Dlaczego? Bo półtorej godziny to jedna godzina i trzydzieści minut. Jeżeli odejmiemy piętnaście minut, pozostaje nam jedna godzina i piętnaście minut. Tak więc czas podróży w tej drodze powrotnej wyraźmy w godzinach. Mamy jedną godzinę i piętnaście minut, czyli jedną godzinę i piętnaście ze wszystkich sześćdziesięciu minut, jakie ma godzina, czyli jeden i jedną czwartą godziny. Włączmy jeszcze całości, czyli liczbę mieszaną zamieńmy na ułamek niewłaściwy. Tak więc mamy pięć czwartych godziny. Możemy już swobodnie obliczyć prędkość w drodze powrotnej. Ponownie spójrzmy na nasz trójkąt. Aby obliczyć prędkość, drogę wystarczy podzielić przez czas. Prędkość w drodze powrotnej to droga, czyli dziewięćdziesiąt kilometrów, przez czas, czyli pięć czwartych godziny. Zauważcie, że warto było tutaj zapisać w postaci ułamka niewłaściwego, bo łatwiej nam będzie podzielić. Mamy więc dziewięćdziesiąt razy cztery piąte. Ponownie, aby podzielić przez ułamek, należy pomnożyć przez jego odwrotność. dziewięćdziesiąt i pięć skracamy, czyli obie liczby dzielimy przez pięć. pięć przez pięć to jeden, a jeżeli dziewięćdziesiąt podzielimy przez pięć, zostanie nam osiemnaście. Teraz osiemnaście razy cztery to siedemdziesiąt dwa. Prędkość tą mamy wyrażoną w kilometrach na godzinę. Wiemy już, jakie były prędkości pana Kazimierza w tę pierwszą stronę, czyli początkowej drodze oraz w drodze powrotnej. Pozostaje nam obliczyć jeszcze różnicę tych prędkości. Tak więc od drugiej z tych prędkości odejmujemy pierwszą, czyli od siedemdziesięciu dwóch odejmujemy sześćdziesiąt i zostaje nam dwanaście kilometrów na godzinę.
Pytanie było, o ile kilometrów na godzinę była większa jego średnia prędkość jazdy w drodze powrotnej. Możemy więc udzielić odpowiedzi, że prędkość w drodze powrotnej była o dwanaście kilometrów na godzinę większa niż w drodze początkowej. Teraz zadanie z egzaminu ósmoklasisty, który odbył się w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Samochód osobowy przebył drogę stu dwudziestu kilometrów w czasie siedemdziesięciu pięciu minut. Prędkość średnia busa na tej samej trasie wynosiła osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. O ile krótszy był czas przejazdu tej drogi samochodem osobowym od czasu przejazdu busem? Zapisz obliczenia. Rozpocznijmy od samochodu osobowego. Wiemy, że droga, jaką pokonał samochód osobowy, oznaczę O jako osobowy, wynosiła sto dwadzieścia kilometrów. Samochód ten pokonał drogę w czasie siedemdziesięciu pięciu minut. Popatrzmy teraz, że prędkość busa podana jest w kilometrach na godzinę, więc dobrze by było, abyśmy czas przejazdu samochodu osobowego także wyrazili w godzinach. Łatwiej nam będzie później porównać te dwie wielkości. siedemdziesiąt pięć minut to jedna godzina i piętnaście minut, czyli tak jak powiedzieliśmy w poprzednim zadaniu, jedna cała godzina i piętnaście minut z wszystkich sześćdziesięciu, jakie ma godzina, czyli jeden i jedna czwarta godziny. Zamieńmy to jeszcze na ułamek niewłaściwy, czyli włączmy całości i dostajemy pięć czwartych godziny. Wiemy już w takim razie, jaki był czas przejazdu drogi samochodem osobowym wyrażony w godzinach. Musimy jeszcze czas przejazdu busem tej drogi wyrazić w godzinach, obliczyć, ile to było. Tak więc wiemy, że prędkość busa to osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, a droga, jaką pokonał, była taka sama jak droga, którą pokonał samochód, czyli wynosiła sto dwadzieścia kilometrów. Popatrzmy na nasz trójkąt. Musimy obliczyć czas, czyli wystarczy drogę podzielić przez prędkość. Tak więc czas przejazdu busem to sto dwadzieścia przez osiemdziesiąt.
Licznik i mianownik dzielimy przez dziesięć, czyli pozbywamy się zer. Zostaje nam dwanaście ósmych, czyli jeżeli jeszcze skrócimy ten ułamek przez dwa, pozostanie nam sześć czwartych godziny. Zauważmy, że moglibyśmy dalej skracać ten ułamek, ale jeżeli mamy go w takiej postaci, to łatwo będzie porównać czas przejazdu samochodem osobowym i busem, ponieważ ułamki, mianowniki mają takie same. Są one równe cztery, więc tutaj łatwo będzie to porównać. Pytanie brzmiało, o ile krótszy był czas przejazdu drogi samochodem osobowym od czasu przejazdu busem. Tak więc od czasu przejazdu tej drogi busem musimy odjąć czas przejazdu samochodem osobowym, czyli od sześciu czwartych musimy odjąć pięć czwartych. I tutaj widzicie, mamy te same mianowniki, więc swobodnie możemy odejmować ułamki. sześć odjąć pięć to jeden, czyli mamy jedną czwartą godzinę. Oczywiście możemy jeszcze ten czas wyrazić w minutach. Nie mamy w poleceniu dokładnie doprecyzowane, czy należy go podać w godzinach, czy w minutach. Tak więc zamieńmy sobie dla poćwiczenia. jedna czwarta godziny to inaczej jedna czwarta z wszystkich sześćdziesięciu minut, jakie ma godzina. A jedna czwarta z sześćdziesięciu to piętnaście. Tak więc możemy już udzielić odpowiedzi, że czas przejazdu drogi samochodem osobowym był krótszy o piętnaście minut od czasu przejazdu tej drogi busem. Oczywiście możemy też powiedzieć, że był krótszy o jedną czwartą godziny. Na każdym z dotychczasowych egzaminów ósmoklasisty, zarówno próbnym, jak i tym właściwym, pojawiło się zadanie związane z prędkością, drogą i czasem. Bardzo ważna jest więc dobra znajomość tego zagadnienia i umiejętność rozwiązywania zadań z nim związanych. Myślę, że dzięki naszej wspólnej nauce podczas tej wideolekcji, gdy na egzaminie pojawi się zadanie dotyczące prędkości, każdy z Was poradzi sobie z nim bezbłędnie. Zachęcam Was również do rozwiązania zadań przygotowanych przez nauczycieli Odrabiamy, dzięki którym utrwalicie zdobytą dziś wiedzę. Link do zadań możecie znaleźć w opisie. Powodzenia!